Siema, to jest mój nowy kanał na YouTubie i wierzę, że z waszą aktywnością na tym kanale uda nam się wbić trzy tysiące subskrypcji, ale tylko po to, żeby, żebym y, miał kod twórcy w Brawl Starsie, tak żebym prosił o waszą pomoc. I myślę, żeby to się udało. A więc na tym kanale chciałbym się was spytać, co byście chcieli mieć. Clash Royale, Brawl Stars, Stumble Guys, Block Blast, Fortnite, C S G O. Hmm, to są wszystkie gry, które mam i... A, jeszcze Minecraft, w które mógłbym grać. I wam wrzucać nagrania, robić live'y, wszystko. A więc jakbyście chcieli, napiszcie w kom. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, lajka. I żegnam. Nara. Pierwszy film był. Polajkujcie go, please. Nara.